Siemanko, jest Mateusz. Witam Was na kanale Mateusz testuje, a w dzisiejszym odcinku mamy do testowania energetyczka. Mam nadzieję, że <clears throat> lubicie testy energetyków. Jeśli tak, to zostawcie łapkę w górę pod tym filmem. <clears throat> A więc w dzisiejszym odcinku będziemy sobie testować energetyka Fire Up o smaku arbuza. On jest dostępny w Dino. Tak samo jak Arizona yy, Watermelon, którą też z te testujemy sobie. Też będziemy robić testa Arizony Watermelon, ale dziś robimy Fire Up Arbuz. Jest tu tauryna, jest tu kofeina, jest napój energetyzujący gazowany o smaku arbuza. Uwaga, wysoka zawartość kofeiny, nie zaleca się stosowania u dzieci, kobiet w ciąży i kobiet karmiących piersią. trzydzieści dwa miligramy na sto mililitrów. Środek spożywczy wzbogacony. Nie mieszać z alkoholem. Tak, nie miesza się ener- energetyka z alkoholem. Widzicie, moi drodzy? To ma trzydzieści dwa miligramy kofeiny na sto mililitrów. Uwaga, <clears throat> wartość energetyczna czterdzieści siedem kalorii w stu mililitrach oczywiście. Tłuszcze zero, w tym kwasy tłuszczowe nasycone zero, węglowodany jedenaście, w tym cukry jedenaście, białko zero, sól zero. zero przecinek jeden grama. Uwaga, niacyna czterdzieści siedem miligramów, kwas pan-, pantenowy dwa przecinek zero miligrama, witamina B sześć zero przecinek siedem miligrama i witamina B dwanaście zero przecinek pół miligrama. Także co, my sobie go teraz otworzymy. O, właśnie tak. I powąchamy, jak pachnie. No, powiem wam, że pachnie naprawdę mega. A jak smakuje? Uwaga. Ej, moi drodzy. Szczerze, to jest naprawdę pychota. Nigdy nie piłem Fire Upa. Nawet o smaku arbuza, bo ja głównie piję albo Monstery, Tigery, Blacki, ale dziki, o, dziki, ale takiego czegoś nie piłem. I to... Mm, zobaczcie sobie tu.
Bo tu, bo tu u góry. Tu czerwony kolor. Jak przystało na arbuza. Ale naprawdę mega. Składniki jeszcze wam przeczytam. Woda, cukier, des, dekstroza, kwas, kwas cytrynowy, dwutlenek węgla, tauryna zero przecinek cztery, barwnik antocyjan, jakiś tam coś. Regulator kwasowości cytryny sodu, cytryniany sodu, sorry. Regu-, y, aromaty, kofeina zero przecinek trzydzieści dwa procent, witaminy, niacyna, kwas pantenowy, witamina B sześć, witamina B dwanaście. Tak jak mówiłem, trzydzieści dwa miligramy. To jest mocny energol. Niektóre mają mniej kofeiny w stu mililitrach, ale akurat Fire Up ma najwięcej. Wasze zdrówko. Mhm. Pyszota. Powiem wam, wyprodukowano dla Dino Polska S A. Tak jak mówiłem, w Dino możecie sobie zakupić tego energetyczka, tak samo jak Arizonę. Mhm. Ok, moi drodzy, co wam mogę powiedzieć o tym Fire Upie? Puszeczka tak się prezentuje. Dosyć fajna. Zielony napis. Szary napis Energy i zielony Fire Up. Nie dość, że jest duża zawartość kofeiny, niacynę jeszcze posiada, jeszcze posiada taurynę, to posiada również jakieś tam witaminki. Eee, co jeszcze mogę opowiedzieć? No, że po prostu jest... Oj, sorry. Że po prostu ma, jakby wam to powiedzieć, mm, bardzo dobry smak. Także co, ja, to byłoby na tyle. Ocenkę daję takie osiem, nie, dziewięć i pół na dziesięć. Także co, żeby zostać na moim kanale dłużej, to sub, subujcie z dzwoneczkiem, czyli dajcie subsk-, subskrypcję z dzwoneczkiem, bo jest już nas, jest już nas ponad siedemset. Zostawiajcie łapki, jeśli ten film wam się podoba. Mm, komentujcie i nabijajcie mi wyświetlenia. Także co, trzymajcie się i do zobaczenia w kolejnym teście i siemanko.